Jesteśmy w Harrachowie. Jest to niewielka, urokliwa miejscowość w Czechach, tuż przy granicy z Polską, 4 km od przejścia granicznego w Jakuszycach. To tu znajduje się kompleks skoczni narciarskich, na których na fali rozpoczynającej się Małyszomanii w 2001 roku przybyło kilkanaście tysięcy polskich kibiców dopingujących Adama Małysza, który dwukrotnie zwyciężył na mamuciej skoczni, pokonując m.in. swojego odwiecznego wielkiego rywala Martina Schmitta. Chcieliśmy zobaczyć, jak na chwilę obecną wyglądają te skocznie. Niestety obiekt od 2014 roku pozostaje nieczynny i swoim widokiem budzi rozczarowanie.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Ale i tak pokażę Wam parę przebitek z tego miejsca i mam nadzieję, że naszą wielką krokiew nie spotka podobny los. I oto on w oddali. Mamut w Harrachowie.